Novo Nordisk. Spółka, która jeszcze rok temu była tak naprawdę totalnym no-brainerem. Spółka, która czego się nie dotknęła, zamieniała to w złoto. Duński gigant stał się w pewnym momencie warty więcej niż cała gospodarka kraju, z którego pochodzi, i zdetronizował luksusowe imperium Louis V, stając się najdroższą spółką w Europie. Inwestorzy patrzyli na producenta Ozempiku i Wegovy jak na maszynkę do robienia pieniędzy, która nigdy się nie zatnie. Wycena akcji została wywindowana do poziomów, które zakładały scenariusz perfekcyjny. Wieczny monopol, nieskończony popyt i marża rodem z sektora technologicznego, a nie jakiejś farmacji. Ale giełda ma to do siebie, że jest bezlitosnym weryfikatorem marzeń. Kiedy te marzenia zderzają się z twardymi tabelkami w Excelu, następuje bolesne przebudzenie. Ostatnie raporty finansowe Novo Nordisk były właśnie takim uderzeniem w betonową ścianę. Gigant dostał zadyszki, kurs akcji zanurkował, a na rynku pojawiło się pytanie, którego nikt wcześniej nie śmiał zadać. Czy to jest po prostu koniec Eldorado? A zanim jednak przejdziemy dalej, to przypominam, że nie jestem doradcą inwestycyjnym, a wszelkie decyzje musicie podejmować na własne ryzyko i odpowiedzialność. Zachęcam do zostawienia suba i lajka, jeśli film się spodoba. Dajcie mi koniecznie o tym znać w komentarzu. A na kanale jest możliwość wsparcia, więc jak ktoś ma życzenie, to zapraszam. Bardzo Was też zachęcam do dołączenia na serwer Discord oraz do czytania bloga. Do wszystkiego link w opisie. W opisie też jest link do partnera tego odcinka, czyli XTB, polskiego brokera oferującego zakup akcji ETF-ów bez prowizji do 100 tysięcy euro miesięcznego obrotu. A z kodem bez iluzji podczas rejestracji dostaniecie darmowy kurs inwestowania. Polecam. A teraz przechodzimy do filmu. No i na początku, żeby w ogóle zrozumieć skalę tego tąpnięcia, musimy wejść głęboko w liczby, które ostatnio wylały kubeł zimnej wody na inwestorów. Ostatnie kwartały miały być jak zwykle triumfami, a tak naprawdę okazały się tragiczne, bo rozminęły się z prognozami analityków. Sprzedaż flagowego leku na otyłość Wegovy w ostatnim kwartale wyniosła 11,7 miliarda koron duńskich. Dla przeciętnego człowieka to jest góra pieniędzy, ale rynek i analitycy z Wall Street wyceniali ten przychód na 13,5 miliarda. To jest prawie 2 miliardy przestrzelenia na najważniejszym produkcie w portfolio. W świecie giełdowym przy tak wyśrubowanej wycenie taki błąd jest niewybaczalny. Ale co gorsza, problem leży głębiej niż w samym przychodzie. Inwestorzy z przerażeniem odkryli, że zysk operacyjny i marże brutto są pod gigantyczną presją. Okazało się, że przychód na papierze to jedno, a to, co zostaje w kasie, to drugie. W USA, które są kluczowym rynkiem, toczy się brutalna wojna cenowa, bo żeby Novo mogło utrzymać swoje leki na listach refundacyjnych, musi oferować pośrednikom, tak zwanym PBM-om, gigantyczne rabaty. Cena katalogowa leku, o której czytacie w gazetach, to jest fikcja. Realnie spółka zarabia na jednej dawce coraz mniej, bo musi kupować sobie dostęp do pacjenta, obniżając cenę netto.
To sprawiło, że inwestorzy, którzy liczyli na marże rosnące w nieskończoność, zobaczyli, że sufit jest znacznie niżej, niż myśleli. Model finansowy, który zakładał, że Novo dyktuje warunki, właśnie legł w gruzach. Teraz to rynek dyktuje warunki i warunki dla Novo Nordisk. A to prowadzi nas do drugiego fundamentalnego problemu, który jest jeszcze groźniejszy niż jeden słabszy kwartał w finansach. Mowa o utracie konkurencyjności, zarówno produkcyjnej, jak i technologicznej. Novo Nordisk stało się ofiarą własnego sukcesu w najgorszy możliwy sposób. Firma fizycznie nie jest w stanie wyprodukować tyle leku, ile chce rynek, ich łańcuch dostaw trzeszczy w szwach, a linie produkcyjne są tak zapchane, że nie wiadomo już, co z tym zrobić. To brzmi trochę jak problem bogactwa, ale w biznesie to jest totalna katastrofa. Pacjent, który idzie do apteki i słyszy, że nie ma Wegovy, zapraszamy za miesiąc, to on nie będzie czekał. On idzie do lekarza po receptę na lek konkurencji. Przez swoją niewydolność logistyczną Novo Nordisk oddaje udziały w rynku walkowerem, a desperacki ruch z zakupem fabryk od firmy Catalent za miliardy dolarów to próba gaszenia pożaru benzyną. Efektów tych inwestycji nie zobaczymy przez miesiące, a rynek ucieka tu i teraz. I tu na scenę wchodzi największy koszmar Duńczyków. Amerykański gigant, którym jest oczywiście Eli Lilly. Musimy to powiedzieć głośno. Novo Nordisk traci palmę pierwszeństwa technologicznego. Przez chwilę byli monopolistą, innowatorem, a dziś stają się starym liderem. Dlaczego? Bo biologia jest bezlitosna. Lek od Novo Nordisk, który był oparty na semaglutydzie, naśladuje działanie jednego hormonu, GLP-1. Tymczasem lek od Eli Lilly, tu mówimy o Mounjaro czy Zepboundzie, to nowa generacja, która naśladuje aż dwa hormony, GLP-1 i GIP. Badania kliniczne, w których porównywano te substancje łeb w łeb, nie pozostawiają złudzeń. Amerykański produkt odchudza szybciej i skuteczniej, pozwalając zrzucić nawet 20 do 25% wagi ciała, podczas gdy leki Novo często zatrzymują się na 15 do 17%, a w świecie medycyny lepszy produkt zazwyczaj wygrywa wojnę. Widzimy to już w danych sprzedażowych z USA. Eli Lilly błyskawicznie pożera ten rynek, a dynamika wzrostu sprzedaży ich leku Zepbound jest znacznie wyższa niż Wegovy. Inwestorzy zaczynają rozumieć, że Novo nie jest już Teslą tego rynku, która ucieka wszystkim o lata świetlne. Novo Nordisk staje się Nokią w momencie, gdy konkurencja właśnie pokazała iPhone'a. I to właśnie ta utrata technologicznej korony połączona z zadyszką finansową sprawia, że narracja o wiecznych wzrostach pękła jak bańka mydlana. Tutaj także warto wspomnieć o podejściu Piotra Cymcyka, który za wszelką cenę chce pompować narrację o odpaleniu w górę Novo Nordisk. Tylko jakie to ma znaczenie długoterminowo, skoro biznes się kurczy? Szybkie strzały są ok dla spekulantów, ale tak naprawdę dla długoterminowców to jest tragiczna opcja. Zresztą w tym temacie dobrze wypowiedział się Karol z kanału Karol Kowalczyk Droga do Wall Street, który potwierdza to, co ja opisuję w teorii, tylko on to pokazał w skrabie na wszystkich wskaźnikach, które są do tego przeznaczone. Z jego filmów też jasno wynika, że biznes się kurczy, a prognozy są coraz gorsze.
Tutaj tylko cud w postaci nowej innowacji może uratować Novo Nordisk w przyszłości. A link do kanału Karola zostawię Wam w opisie, żebyście zobaczyli, o co mi chodzi. Ale to tak chwila dygresji i teraz już wracamy do tego, bo jeśli myślicie, że wojna z Eli Lilly to jedyne zmartwienie zarządów Danii, to jesteście w błędzie. Za plecami tej wielkiej dwójki czai się cała wataha wygłodniałych wilków, która chce wyrwać kawałek tego gigantycznego tortu. Mowa oczywiście o firmach, które do tej pory spały, ale teraz wchodzą do gry z impetem, który może wywrócić stolik. Chodzi oczywiście o Viking Therapeutics, Roche, Pfizer. Wszyscy oni zrozumieli, że rynek leków na otyłość to jest nowa gorączka złota i nikt nie odda go bez walki. Co gorsza, nadchodzi rewolucja technologiczna, która może sprawić, że dzisiejsze hity sprzedażowe staną się przestarzałe jak odtwarzacze DVD w erze Netflixa. Mowa o świętym gralu medycyny odchudzającej, czyli o tabletce. I bądźmy szczerzy, obecna kuracja Wegovy czy Zepbound wymaga kłucia się igłą raz w tygodniu. Choć igła jest cienka, to wciąż bariera psychologiczna i logistyczna dla milionów pacjentów. Ktokolwiek pierwszy wprowadzi na rynek skuteczną, tanią i bezpieczną tabletkę, którą połykasz rano przy kawie, ten wygra wszystko. I tu robi się niebezpiecznie dla Novo Nordisk. Mniejsi gracze, jak Viking Therapeutics, pokazują wczesne wyniki badań swoich tabletek, które są szokująco dobre. Skuteczność porównywalna z zastrzykami, a skutki uboczne mniejsze. To rodzi niesamowicie duże ryzyko dla Novo Nordisk, bo dzisiaj lek na otyłość jest towarem luksusowym, na którym Novo ma kosmiczne marże. Ale jeśli za 3-4 lata na rynku będzie 5 różnych tabletek od 5 różnych producentów, to lek na otyłość stanie się towarem powszechnym, tanim i dostępnym jak aspiryna czy ibuprofen. A na aspirynie nie buduje się bilionowych wycen. Rynek giełdowy, który zawsze patrzy w przyszłość, zaczyna dyskontować scenariusz brutalnej wojny cenowej, w której dzisiejsze marże Novo Nordisk spadną o połowę. To realne zagrożenie, że ich kura znosząca złote jaja zamieni się w zwykłego kurczaka. Co zatem musi się stać, żeby duński gigant nie podzielił losu Nokii, która zlekceważyła smartfony? Novo Nordisk stoi pod ścianą i musi zrealizować perfekcyjny plan ratunkowy oparty na trzech filarach. A margines błędu oczywiście tutaj wynosi okrągłe zero. Po pierwsze, Novo Nordisk nie może tylko bronić Wegovy. Muszą jak najszybciej wprowadzić na rynek swój nowy as z rękawa, czyli lek CagriSema, który ma być odpowiedzią na potwora od Eli Lilly oraz własną pigułkę odchudzającą, amykretynę. Wstępne badania pokazują, że amykretyna może być game changerem, odchudza szybciej i jest w tabletce. Jeśli dowiozą ten produkt przed konkurencją, obronią pozycję lidera. Jeśli się spóźnią, Stracą rynek masowy. Po drugie, logistyka. Muszą drastycznie odetkać rury produkcyjne. Przejęcie gigantycznych fabryk od firmy Catalent za 11 miliardów dolarów to krok w dobrą stronę, ale te linie produkcyjne muszą ruszyć pełną parą na wczoraj. Nie mogą sobie pozwolić na kolejne kwartały, w których popyt przewyższa podaż, a pacjenci odchodzą z kwitkiem. Każdy dzień zwłoki to prezent dla konkurencji, no i po trzecie, i to może być ich najważniejsza fosa obronna. Muszą udowodnić, że ich leki to coś więcej niż kosmetyka dla celebrytów. Novo musi wygrywać badaniami klinicznymi, które pokażą czarno na białym, że Wegovy chroni serce przed zawałem, nerki przed niewydolnością, a stawy przed zwyrodnieniem. Tylko twarde dowody medyczne na poprawę zdrowia, a nie tylko wyglądu, zmuszą ubezpieczycieli i rządy do refundacji leku masowego pacjentowi. Pozwoli im uciec z szufladki leku na otyłość, a zmieni się to na szufladkę leku ratującego życie, gdzie konkurencja cenowa jest mniejsza, a lojalność pacjenta jest dożywotnia. Piłka jest po stronie zarządów Danii, muszą udowodnić, że potrafią nie tylko odcinać kupony od sukcesu, ale też wygrać technologiczną wojnę, która dopiero się rozpoczyna. Jest oczywiście jeszcze jeden gracz przy tym stole, który może jednym podpisem zniszczyć piękne wykresy. Nie jest to konkurencja, ale nie jest to też technologia ani polityka. Konkretnie chodzi o USA. Musimy pamiętać, że Novo Nordisk to firma duńska tylko z nazwy i adresu. Finansowo jest to firma amerykańska, bo to w USA generują największą część swoich zysków. I tu pojawia się gigantyczny problem wizerunkowy i regulacyjny. Cena miesięcznej kuracji Ozempikiem czy Wegovy w Stanach Zjednoczonych potrafi wynosić $1000. Tymczasem w Niemczech czy Francji ten sam lek kosztuje 100, może 200 euro. To jest rażąca dysproporcja, która kłuje w oczy. Amerykańscy politycy, i to jest rzadki przypadek, gdzie zgadzają się zarówno demokraci, jak i republikanie, zaczynają publicznie grillować prezesa Novo Nordisk na przesłuchaniach w kongresie. Bernie Sanders krzyczy o chciwości korporacyjnej, a presja na ustawowe wymuszanie obniżek cen jest największa w historii. Inwestorzy boją się scenariusza, w którym rząd USA powie dość i narzuci limity cenowe na leki na otyłość w ramach programów Medicare. Jeśli Novo zostanie zmuszone do obniżenia cen w Stanach o połowę, żeby zrównać się z Europą, no to ich prognozy zysków runą jeszcze bardziej. To jest ryzyko polityczne, którego nie widać na wykresie giełdowym, a które wisi w powietrzu jak czarna chmura. Do tego dochodzą oczywiście tak zwane PBM-y, czyli pośrednicy na rynku leków w USA, którzy żądają coraz większych haraczy za to, żeby lek w ogóle trafił do pacjenta. To sprawia, że Novo jest ściskane z dwóch stron. Politycy chcą niższej ceny dla ludzi, a pośrednicy chcą wyższej prowizji dla siebie. A w środku tego imadła jest marża spółki, która powoli jest coraz gorsza.
Więc jak brzmi ostateczny werdykt? Czy Novo Nordisk to trup, czy okazja życia? No bądźmy poważni. Firma, która ma w garści lek na największą cywilizacyjną plagę XXI wieku, nie upada, ale musimy zaakceptować nową rzeczywistość. Novo Nordisk wraca z krainy baśni na ziemię, totalnie do podłogi. Korekta na akcjach, którą obserwujemy, to po prostu totalna masakra wywołana przez inwestorów po pęknięciu bańki. Inwestorzy przestali płacić za marzenia o monopolu, a zaczęli wyceniać firmę, która musi walczyć o każdy procent rynku z potężnym rywalem. A jeśli jesteście inwestorami długoterminowymi, to obecne spadki mogą być pierwszą od lat okazją, żeby kupić akcje od spółki po uczciwej, a nie kosmicznej cenie. Ale wchodząc w ten biznes dzisiaj, nie kupujecie już pewniaka, który tylko rośnie. Kupujecie bilet na wojnę handlową między Danią a USA, a jeśli wierzycie, że Novo dowiezie tabletkę przed konkurencją i obroni się jakością, to możecie inwestować. Ale jeśli liczycie na łatwe 100% zysku w rok albo jeszcze więcej, jak to bywało wcześniej, no to możecie się srogo rozczarować. A wy co myślicie? Czy Duńczycy obronią tron, czy może amerykańskie Eli Lilly przejmie koronę króla odchudzania? Jesteście Team Novo Nordisk czy Team Eli Lilly? Koniecznie dajcie znać o tym w komentarzu, bo ta debata w sekcji pod filmem będzie pewnie ciekawsza niż niejeden raport. Subskrybujcie kanał po więcej prawdy o gospodarce. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.